Zgaga to bardzo nieprzyjemne uczucie, dopada nas między posiłkami, czasem tuż po posiłku. Polega na silnym pieczeniu za mostkiem lub pojawia się ból. Ten ból może być tak silny, że czasem mylimy go z zawałem serca. Pokażemy Państwu, w jaki sposób za pomocą środków dostępnych w aptece bez recepty pozbyć się tego uczucia zarówno doraźnie, jak i na dłużej. By poradzić sobie z palącym uczuciem zgagi, mamy trzy dostępne sposoby. Po pierwsze, są to leki neutralizujące kwas. Takie leki działają na bardzo intuicyjnej zasadzie, po prostu neutralizują nadmiar kwasu w żołądku. Są stare i mają dosyć sporo działań niepożądanych. Niestety najważniejszym z nich jest to, że działają szybko, ale bardzo krótko. Tak więc uczucie zgagi powraca. Drugą generacją leków, którą mamy do dyspozycji, to tak zwane H2 blokery. Te leki działają dużo dłużej i dosyć dobrze. Eliminują w około 80% uczucie zgagi i problemy z żołądkiem. Jednak tych leków nie można przyjmować dłużej niż 2 tygodnie bez konsultacji lekarza. Ostatnia, najnowsza i najlepiej działająca grupa leków to inhibitory pompy protonowej. Dopiero niedawno, od połowy zeszłego roku, są dostępne bez recepty. Są tylko dwa preparaty na rynku. Te leki pozwalają nam na długi czas pozbyć się uczucia zgagi, jeżeli są przyjmowane codziennie w dawce 10 mg lub 20 mg. Wtedy praktycznie rozwiązują problem na długi czas. W zasadzie jedynym istotnym działaniem niepożądanym jest to, że po 7-8 latach przyjmowania jest zwiększone ryzyko osteoporozy.